Kto w ogóle nie może korzystać ze zwolnienia podmiotowego? Czyli teraz do tej pory opowiedziałem Państwu, jakich transakcji nie wliczamy do limitu 200 tysięcy, a teraz powiem Państwu, kto w ogóle nie może skorzystać ze zwolnienia podmiotowego, nawet jeśli tylko raz tę transakcję przeprowadzi. Czyli tutaj mamy wymienione obszary, które powodują wyłączenie ze zwolnienia podmiotowego danego podatnika. Po pierwsze, podatnik, który dokonuje dostaw towarów z załącznika numer 12. W załączniku numer 12, proszę Państwa, są wymienione metale szlachetne, jakieś metale platerowane, odpady i złom elektryczny i elektroniczny, o ile zawiera w sobie pewne substancje. No i tutaj jeszcze mamy kilka takich no dosyć dziwnych transakcji wymienionych, na przykład biżuteria artystyczna stanowiąca antyki w wieku przekraczającym 100 lat i materiały do rzeźbienia. Mamy tutaj, proszę Państwa, określone kody CN w załączniku numer 12, które nam pozwalają stwierdzić, czy dany towar mieści się w tym grupowaniu i wyklucza możliwość skorzystania ze zwolnienia podmiotowego. Literka B <coughs> dotyczy towarów opodatkowanych podatkiem akcyzowym z wyjątkiem energii elektrycznej, wyrobów tytoniowych i samochodów osobowych innych niż w literce E, czyli innych niż nowe środki transportu, zaliczanych przez podatnika do środków trwałych podlegających amortyzacji, czyli znowu ta amortyzacja się nam tu pojawia. <clears throat> Ale to, co chciałem Państwu tutaj pokazać, to w literce B chodzi o towary opodatkowane podatkiem akcyzowym, ale w sensie określenia tych towarów, czyli jeżeli dany wyrób może być opodatkowany podatkiem akcyzowym, to znaczy, że literka B go dotyczy. Nie chodzi w tej literce B o to, że w ramach danej transakcji musi ta akcyza się pojawić. W ten sposób nie możemy rozumieć tego przypisu. I teraz dlaczego to jest istotne? Zwróćmy uwagę na te wyjątki. Samochody osobowe podlegają akcyzie.
<coughs> Podlegają co do zasady akcyzie, ale jeżeli dokonujemy transakcji krajowych, to ta akcyza oczywiście się nam nie będzie pojawiać. Ale skoro samochody osobowe generalnie podlegają akcyzie, to znaczy, że przyjmujemy jako punkt wyjścia, że sprzedaż samochodów osobowych pozbawia prawa do zwolnienia podmiotowego. I teraz przechodzimy dalej. Mamy wyjątek dotyczący samochodów osobowych, innych niż nowe środki transportu, ale takich, które są zaliczane przez podatnika do środków trwałych podlegających amortyzacji. Czyli jeżeli ktoś zajmuje się handlem samochodami osobowymi, jakieś komisy samochodów, to proszę Państwa, one nie mają prawa do zwolnienia podmiotowego. Dlaczego? No bo dotyczy ich literka B. Dokonują dostaw towarów opodatkowanych podatkiem akcyzowym, bo samochody są opodatkowane akcyzą, a jednocześnie nie dotyczy ich wyjątek, bo wyjątek dotyczy przypadków, gdy samochody osobowe są zaliczane do środków trwałych podlegających amortyzacji. Czyli pamiętajmy, komisy samochodowe, podmioty, które zajmują się handlem samochodami, nie mogą korzystać ze zwolnienia podmiotowego. Kolejna rzecz. Dostawy budynków, budowli lub ich części w przypadkach, o których mowa w artykule 43 ust. 1 punkt 10 litera A i litera B powodują brak możliwości korzystania ze zwolnienia podmiotowego. <clears throat> Czyli jeżeli sprzedamy nieruchomość przed pierwszym zasiedleniem, w ramach pierwszego zasiedlenia albo w okresie 2 lat od pierwszego zasiedlenia, to znaczy, że my nie mamy prawa do zwolnienia podmiotowego, nawet w zupełnie innym obszarze działalności, bo ta transakcja na nieruchomości może być jednorazowa. Ona i tak spowoduje utratę prawa do zwolnienia podmiotowego. I tak samo dostawa terenów budowlanych, one są zdefiniowane w ustawie o VAT. Tereny budowlane są zdefiniowane w ustawie o VAT. Są to generalnie grunty przeznaczone pod zabudowę zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego albo decyzją o warunkach zabudowy. No jeżeli dokonamy dostawy tych terenów budowlanych, to też całkowicie tracimy prawo do zwolnienia podmiotowego. No i tutaj pokażę Państwu dwa przykłady. Mamy podatnika korzystającego ze zwolnienia podmiotowego, jest on właścicielem budynku niemieszkalnego, który stanowi jego środek trwały i podlega amortyzacji.
Podatnik dokonuje sprzedaży wyżej wymienionego budynku. Czy wartość sprzedaży wlicza się do limitu zwolnienia podmiotowego? To jest pytanie numer 1. Pytanie numer 2. Czy transakcja wywoła jakieś konsekwencje dla możliwości korzystania ze zwolnienia? Po pierwsze, wartość transakcji nie będzie wliczała się do limitu zwolnienia podmiotowego. Dlaczego? No bo będzie to odpłatna dostawa towarów zaliczanych do środków trwałych podlegających amortyzacji. Czyli nie będzie wliczana do limitu, ale jednocześnie nasz podatnik musi zweryfikować, czy dostawa budynku będzie dokonana w ramach pierwszego zasiedlenia, przed nim albo przed upływem 2 lat od pierwszego zasiedlenia. Jeśli nie, no to nie będzie żadnych konsekwencji dla zwolnienia podmiotowego. Jeśli tak, to podatnik dokonując sprzedaży traci prawo do zwolnienia podmiotowego, a sama transakcja będzie owatowana. Będzie owatowana, chyba że będzie możliwość skorzystania ze zwolnienia przedmiotowego, czyli ze zwolnienia z artykułu 43 ust. 1 punkt 10 ustawy o VAT, ale zwolnienie podmiotowe i tak ten podatnik utraci w zakresie pozostałych transakcji, które realizuje w ramach działalności. A dla przypomnienia, co to jest pierwsze zasiedlenie, ono też jest zdefiniowane w ustawie o VAT i to jest, proszę Państwa, oddanie do użytkowania nieruchomości pierwszemu nabywcy albo użytkownikowi lub rozpoczęcie wykorzystania na własne potrzeby po wybudowaniu nieruchomości albo po jej ulepszeniu, jeżeli wartość ulepszenia przekracza 30% wartości początkowej nieruchomości. No i drugi przykład. Nasz podatnik korzystający ze zwolnienia podmiotowego dokonuje sprzedaży niezabudowanej działki gruntu, a działka stanowi teren budowlany, ponieważ zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego jest przeznaczona pod zabudowę jednorodzinną. Jakie skutki będzie miała ta transakcja dla możliwości korzystania ze zwolnienia? Podatnik, proszę Państwa, dokonując sprzedaży działki, traci prawo do zwolnienia podmiotowego. Dlaczego? Bo ta działka stanowi teren budowlany, czyli jest tutaj wymieniona w artykule 113 ust. 13. No i sama sprzedaż działki będzie w tym wypadku na pewno owatowana, bo zwolnienie przedmiotowe nie znajdzie zastosowania.
Idziemy dalej. Nowe środki transportu, również dostawa, czyli sprzedaż takich nowych środków transportu powoduje utratę, brak możliwości korzystania ze zwolnienia podmiotowego. Nowe środki transportu też są zdefiniowane w ustawie i dla przypomnienia to nie są tylko pojazdy lądowe, to mogą być też statki powietrzne, to mogą być łodzie, to mogą być też obiekty pływające. Literka F, czyli coś, co pojawiło się bodajże we wrześniu 2019 roku, dostawy towarów w związku z zawarciem umowy w ramach zorganizowanego systemu zawierania umów na odległość, bez fizycznej obecności stron, z wyłącznym wykorzystaniem jednego lub większej liczby środków porozumiewania się na odległość do chwili zawarcia umowy włącznie, o ile tymi towarami są preparaty kosmetyczne, toaletowe, komputery, wyroby elektroniczne, optyczne, urządzenia elektryczne, maszyny, urządzenia gdzie indziej niesklasyfikowane. Czyli jeżeli sprzedajemy coś przez internet, mamy swój sklep internetowy albo korzystamy z różnych platform typu OLX, typu Allegro, to właśnie, proszę Państwa, wtedy mamy spełnione warunki wynikające z litery F. Jeżeli dokonujemy transakcji na wymienionych tutaj towarach, no to znaczy, że nie przysługuje nam w ogóle zwolnienie podmiotowe. No i literka G, ostatnia, jeżeli chodzi o dostawy towarów, hurtowa i detaliczna sprzedaż, dostawa części akcesoriów do pojazdów samochodowych i motocykli również powoduje wyłączenie prawa do zwolnienia podmiotowego. No i tutaj uspokajam, jeżeli mamy mechanika, który świadczy usługi naprawy, w których to wykorzystuje części, no to taki mechanik świadczy usługę, a nie dokonuje dostawy towarów. Zatem mechanik wykonujący usługi naprawy nie dotyczy go ta literka G, no chyba że niezależnie od usług naprawy dokonuje również sprzedaży części. Wyłączenie ze zwolnienia podmiotowego dotyczy też podmiotów świadczących usługi prawnicze, doradcze, na przykład doradca podatkowy nie może korzystać ze zwolnienia podmiotowego, świadczący usługi jubilerskie, ściągania długów, w tym faktoringu. To są usługi, które nie dają prawa do zwolnienia podmiotowego. No i podkreślam, proszę Państwa, jeżeli ktoś zrealizuje chociażby raz jakąś usługę prawniczą, być może jakiś adwokat, który raczej nie działa w zawodzie, tylko raz w ramach działalności zrealizował taką usługę albo kilka razy, rzadko to robi, a jego przedmiotem podstawowym działalności są na przykład usługi informatyczne, to utrata prawa do zwolnienia podmiotowego dotyczy całości działań podatnika, a nie jakiegoś konkretnego obszaru, o tym pamiętajmy. No i ostatnia rzecz, Podatnicy nieposiadający siedziby działalności na terytorium kraju nie mogą w ogóle korzystać ze zwolnienia podmiotowego. To, proszę Państwa, się zmieni. To się zmieni bodajże od 2025 roku. Jest nowelizacja dyrektywy zakładająca, że jeżeli mamy do czynienia z podatnikami z siedzibą w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej, to oni też będą mogli korzystać ze zwolnień podmiotowych w danych państwach, państwach Unii Europejskiej. I to, co tutaj jeszcze chciałem Państwu pokazać, no to podatnicy, to fakt, iż dotyczy punkt trzeci nie tylko spółek, czy takich podatników innych niż osoby fizyczne, ale również samych osób fizycznych. I wówczas siedziba działalności gospodarczej, ten zwrot, no powinniśmy rozumieć jako miejsce, w którym ta osoba fizyczna podejmuje, zarządza, podejmuje jakieś aktywności związane ze swoją działalnością. Czyli punkt trzeci dotyczy też osób fizycznych z zagranicy tak naprawdę, którzy wykonują czynności opodatkowane w Polsce.